Cześć, witajcie. Dzisiaj prezentacja i unboxing gry Kroniki zamku Avel. Zapraszam. Generalnie ta gra mnie najbardziej zaskoczyła w minionym roku, a to dlatego, że ja ją widziałem jako taką grę dla tatusiów i ich córek, tak? Czyli proste zasady, piękne baśniowe ilustracje, atrakcyjne dla dziecka. Jakież było zdziwienie mojej i mojej żony, kiedy żeśmy rozegrali pierwszą rozgrywkę i sromotnie przegrali, tak, na najłatwiejszym poziomie. Okazało się, że nie dość, żeśmy współpracowali, nie dość, żeśmy wykorzystywali te wszystkie mechaniki, które są w tej grze i po prostu wielkie wow, <laughs> tak? I długo żeśmy rozmawiali o tej rozgrywce pierwszej, co mogliśmy zrobić, co zrobiliśmy przede wszystkim tak. I w kolejnych już było lepiej. Gra ma kilka mechanik naprawdę ciekawych, na przykład jeżeli w plecaku niesiemy określoną liczbę przedmiotów, to musimy je po prostu tak upchać, żeby fizycznie się naprawdę zmieściły, tak? A to, co jest nadwyżką, no musimy niestety wyrzucić na ziemię i przepada to. Mamy tu również upgrade przedmiotów, czyli miecz potrafi być jeszcze silniejszy, tarcza jeszcze lepiej nas bronić. Jest tutaj parę rzeczy, które po prostu zaskakują w tak prostej, wydawałoby się, grze, tak? Nie ma tu żadnych rozbudowanych statystyk, nie ma żadnych tabelek, cała mechanika walki to po prostu rzut kolorowymi kośćmi. I dzięki temu gra staje się po prostu dynamiczna, tak? I sami nie wiemy, kiedy minęły te wszystkie tury i nadchodzi ten pan ciemności, tak? I gracz troszeczkę zmienia się w takiego tower defense'a, ale nie jest to bynajmniej wada. A teraz zapraszam Was na unboxing i prezentację, co w pudełku. Kroniki zamku Avel koniecznie kupcie z niezbędnikiem poszukiwaczy przygód, czyli bardzo tanim dodatkiem do podstawowej gry. Dodatek ten zawiera nowy ekwipunek, nowe duże potwory, zwierzęcych towarzyszy, kafle planszy i nowy przedmiot balisty. Z tyłu standardowo znajdziemy informacje o zawartości pudełka i kod QR do filmu z zasadami. Pierwsza plansza w pudełku zawiera losowy generator imion wraz z przydomkami dla naszych bohaterów. Wszystko losujemy za pomocą kości do gry. Kolejna jest 20-stronicowa instrukcja, w której dowiemy się, jak układać planszę i wykonywać akcje naszymi bohaterami. Gra jest na tyle prosta, że wszystkie zasady można przyswoić już podczas pierwszej gry. W kolejnej broszurze mamy krótkie opowiadanie wprowadzające do gry i opisy wszystkich potworów, którym stawimy czoło.
Karta pomocy zawiera spis podstawowych zasad i dodatkowe ułożenia planszy, aby ułatwić bądź utrudnić rozgrywkę. Tekturowa skrzynia po złożeniu pomoże zachować porządek w pudełku, a dodatkowo jest tu instrukcja, jak złożyć głównego przeciwnika w grze i jego znacznik żyć. Żółty woreczek na przedmioty jest jedną z ciekawszych mechanik w tej grze. Tu będziemy właśnie sięgać ręką i starali się wymacać wymarzony przedmiot w bardzo ograniczonym czasie. W pudełku znajdziemy dodatkowe woreczki na znaczniki potworów i inne elementy. Te serca będą służyły do zaznaczenia aktualnego stanu życia naszych bohaterów. 13 unikalnych kości zaprojektowanych specjalnie do tej gry. 4 znaczniki przedstawiające naszych bohaterów. 3 mury obronne dla naszego zamku. Ilustracje bohaterów do planszetki gracza. Można je spokojnie dać dziecku do pomalowania. Górna część planszetki, którą nakładamy na dolną. Dzięki temu przedmioty i serca mają swoje miejsce. Dodatkowo tworzy nam się plecak z ograniczoną pojemnością. Przed nami znajdują się najpiękniejsze elementy w grze. Kafle mapy obszaru wraz ze stworami. Większość kafli z początku gry pozostaje zakryte. Aby je odkryć, musimy tam wkroczyć naszym bohaterem. Kolejne elementy to znaczniki pieniędzy, serca symbolizujące zadane rany, oznaczenia poziomu trudności, reszta potworów i kafli mapy oraz tor symbolizujący pozostałe tury do przebycia głównego wroga. Ostatnie dwie plansze to głównie przedmioty dla bohaterów oraz figurka ostatniego przeciwnika do samodzielnego złożenia. Zobaczmy teraz, co zawiera dodatek Niezbędnik poszukiwaczy przygód, który serdecznie polecam zakupić od razu z grą. Pierwsze, co znajdziemy, to krótką instrukcję z nowymi elementami i mechanikami gry. Cały dodatek to właśnie te nowe elementy, czyli 3 nowe kafle terenu, żetony ekwipunku, nowe potwory, zwierzęcy towarzysze, którzy będą nam pomagali oraz balisty do zakupienia na jednym z nowych kafli terenu. I to już cała zawartość pudełka. Zapraszam do kolejnego filmu z zasadami i poradami, jak wygrać w grze Avel. Do zobaczenia.